Czas jest bardzo ważny, więc żeby nie marnować waszego, od razu przejdźmy do pełnego omówienia Wandy. Ja jestem QrChuck i zapraszam do oglądania. Najnowsza postać ma maksymalnie sto siedemdziesiąt pięć punktów głodu i dwieście sanity, jednak ogromna zmiana dotyczy jej statystyki zdrowia. Znane nam punkty zdrowia zostały zastąpione zegarem, który wskazuje obecny wiek Wandy. Rozpoczynając przygodę, zaczniemy w wieku trzydziestu ośmiu lat, jednak jeśli Wanda osiągnie wiek osiemdziesięciu lat, zginie ze starości. Wiek Wandy zmienia się co około czterdzieści sekund, na co wskazuje dłuższa wskazówka zegara, więc może przeżyć około trzy i pół dnia bez odmładzania się. Możemy odmłodzić Wandę za pomocą zegara, z którym rozpoczyna grę. Jedno użycie tego zegara cofa wiek Wandy o siedem lat. Jest to jedyna możliwość na leczenie Wandy, co sprawia, że postać ta musi bardzo uważać na upływ czasu, jak i obrażenia, jakie są jej zadawane przez stwory, czy przy jedzeniu potraw, które obniżają punkty zdrowia, jak Monster Meat, nie licząc ulubionego dania Wandy, cukierków. Wanda otrzymuje jedynie czterdzieści procent standardowych obrażeń od stworów czy jedzenia. Dla przykładu pies zadaje dwadzieścia punktów obrażeń normalnej postaci bez zbroi, a Wanda bez zbroi otrzyma jedynie osiem punktów obrażeń, co oznacza, że postarzy się o osiem lat. Jeśli jednak ubierzemy Wandę w na przykład Football Helmet, dzięki jego redukcji obrażeń otrzymamy jedynie jeden przecinek sześć damage'a. Obrażenie, jakie otrzyma Wanda w zależności od zadawanych przez przeciwnika i rodzaju uzbrojenia, można wyliczyć z tego wzoru. Poniżej sposób obliczania w przypadku ugryzienia psa, gdy Wanda nosi Football Helmet. Musimy więc dość mocno uważać na wiek Wandy i chronić się za pomocą zbroi, gdyż tak jak wcześniej wspomniałem, nic nie jest w stanie wyleczyć Wandy poza jej zegarem odmładzania. Nie pomoże wam danie leczące, żelki, namiot, healing salve czy duszę Wortoxa. Jedyną możliwością jest odmładzanie. Tak jak mówiłem, zaczynamy grę z jednym zegarkiem odmładzającym. Podobnie jak inne zegary, ma on nieskończoność użyć, przy czym po każdym użyciu musimy odczekać dwie minuty, by móc ponownie z niego korzystać. Na szczęście Wanda może wytworzyć więcej takowych zegarków w swojej nowej zakładce. Wydaje mi się więc, że na walki z bossami zabierzemy kilka sztuk odmładzających zegarków. Za ich pomocą możemy odmłodzić Wandę do dwudziestego roku życia, niżej nie zejdziemy. Zegary możemy wytworzyć za pomocą części czasu, czyli tych małych zębatek w zakładce Wandy, kosztem ośmiu fragmentów tulecytu i dwóch koszmarnych paliwek, jeśli w ekwipunku posiadamy narzędzie Wandy. Je również możemy wykonać w tej zakładce kosztem złota, flinta i trzech patyków. Nie zużywają się one podczas kraftowania i za ich pomocą możemy rozbierać zegary na części, otrzymując zwrot wszystkich surowców. Przydatna sprawa, jeśli chcemy pokombinować z innymi zegarami, a nie mamy na tylu surowców. Za pomocą jednej części czasu, dwóch marmurów i jednego czerwonego gema możemy wytworzyć kolejne zegary odmładzające, które działają dokładnie tak, jak otrzymywane na start. Gdybyśmy jednak nie zdołali przeciwstawić się upływowi czasu i Wanda osiągnie wiek osiemdziesięciu lat, przez co zginie, możemy uratować sytuację kolejnym zegarem z jej zakładki. Kosztem jednej części czasu, dwóch żywych kłód i czterech bonshardów wytwarzamy ożywiający zegar. Jako duch Wandy nawiedzamy ten zegar podobnie jak amulet czy touchstone, dzięki czemu Wanda zostaje ożywiona w miejscu swojej śmierci. Zegar jednak zniszczy się.
Inaczej będzie, gdy Wanda ożywi inną postać, klikając na jej ducha owym zegarkiem. Zegar do wskrzeszenia nie zniszczy się, jednak trzeba będzie odczekać cztery minuty, by znów go wykorzystać. Ożywianie tym sposobem nie kara nas obniżonym maksymalnym zdrowiem. Wanda może ożywiać się jak pozostałe postacie, nie będzie jednak tracić maksymalnego zdrowia, czyli wieku, niezależnie od sposobu wskrzeszenia. Skoro już o śmierci mowa, umierająca Wanda zachowa wszystkie zegary, jakie znajdowały się w jej ekwipunku w momencie śmierci, poza odradzającymi. Po wskrzeszeniu jej licznik wieku będzie wskazywał sześćdziesiąt lat, także będziemy mieli fajne okienko na odmłodzenie Wandy i ogarnięcie sytuacji. Myślę, że umieranie Wandą będzie częścią taktyki grania tą postacią. Przyszła pora na cofanie czasu, a raczej coś w tym stylu. Kolejny zegarek w zakładce Wandy, który wykonamy z jednej części czasu i dwóch sztuk złota, pozwala on na cofnięcie się w miejsce, w którym byliśmy przed chwilą. Miejsce to będzie oznaczone białym okręgiem. Dodatkowo w momencie cofania się jesteśmy niewrażliwi na otrzymywanie obrażeń. Tak jak wspomniałem na streamie, możemy to wykorzystać do kajtowania pszczół Bee Queen czy ucieczki z klatki Fuelweavera, szczególnie że cooldown tego zegarka to jedynie dwie sekundy, a oczywiście możemy korzystać z kilku jednocześnie. Co do odległości, na jaką się cofniemy, jest ona zależna od wieku Wandy, ale do tego jeszcze wrócimy. Kolejne dwa zegary możemy odblokować przy Prestige Hatitatorze. Pierwszy z nich wytwarzamy z dwóch części czasu, dwóch sztuk złota i jednego kłamaktuska. Za jego pierwszym użyciem wytworzymy miejsce, do którego przy drugim użyciu się teleportujemy. I to niezależnie z jakiego miejsca, bo możemy zrobić sobie teleporty z lunarnej wyspy na kontynent, albo nawet z wnętrza ruin prosto do naszej cieplutkiej bazy. Jeśli nie chcemy zajmować nimi miejsca w ekwipunku, możemy robić przystanki autobusowe, umieszczając w skrzyni zegar, który powiązany jest z odległym miejscem, do którego chcemy się teleportować, i to samo zrobić na kolejnym przystanku. Po użyciu zegara musimy odczekać osiem minut, czyli cały dzień, by móc się nim znów teleportować. Jeśli nie podoba nam się miejsce, w którym ustawiliśmy teleporter, wystarczy zniszczyć zegar narzędziami i stworzyć nowy. Jeśli chcecie zrobić to samo z przyjaciółmi, wystarczy, że umieścicie za pomocą prawego przycisku myszy w zegarze fioletowy klejnot lub odblokujecie na to recepturę przy Prestige Hatitatorze. Zasada działania jest podobna, wybieracie miejsce, do którego chcecie się teleportować, a następnie używacie zegara, co otworzy portal na dziesięć sekund. Możecie przez nie przejść jako każda postać, nawet przenosząc ciężkie figury, jednak tylko Wanda może aktywować portal zegarem. Każde jego użycie zniszczy klejnot, przez co zegar będzie służył tylko Wandzie, jednak można w nim ponownie osadzić klejnocik. Jeśli jeszcze nie przekonaliście się co do Wandy, to teraz przyszedł moment, w którym ją pokochacie. Ostatni przedmiot zakładki Wandy możemy wytworzyć przy Shadow Manipulatorze z trzech części czasu, czterech sztuk marmuru i ośmiu sztuk koszmarnego paliwa. Jest to broń, a dokładniej bicz, czyli broń o sporym zasięgu mająca sto użyć oraz może być naprawiona koszmarnym paliwem, które dodaje dwadzieścia pięć użyć za każde uzupełnione paliwko. I tutaj pojawia się zabawa. Jak już może zauważyliście, wraz z wiekiem wygląd Wandy się zmienia. Nie jest to jednak sam wygląd. Im starsza jest Wanda, tym lepiej potrafi korzystać z magii cieni. Jej obrażenia zadawane jej bronią lub Dark Swordem będą zależne od jej wieku. Wanda w wieku od dwudziestu do trzydziestu pięciu lat będzie zadawać standardowe obrażenia Dark Swordem.
Po przekroczeniu trzydziestego szóstego roku życia aż do sześćdziesiątych czwartych urodzin Dark Sword w rękach Wandy będzie zadawał niemal osiemdziesiąt dwa punkty obrażeń. W wieku powyżej sześćdziesięciu pięciu lat Wanda będzie zadawać aż sto dziewiętnaście obrażeń Dark Swordem. To jednak nic w porównaniu do jej osobistej broni. Wanda w wieku od dwudziestu do trzydziestu pięciu lat będzie zadawać osiemdziesiąt dwa punkty obrażeń Alarming Clockiem. Po przekroczeniu trzydziestego szóstego roku życia aż do sześćdziesiątych czwartych urodzin Alarming Clock w rękach Wandy będzie zadawał dziewięćdziesiąt osiem obrażeń. W wieku powyżej sześćdziesięciu pięciu lat Wanda będzie zadawać aż sto czterdzieści trzy punkty obrażeń swoim półzasięgowym zegarem. Jest to więcej niż zada w pełni najedzony Wolfgang Dark Swordem, oczywiście bez pozostałych buffów. Co ciekawe, broń Wandy nie niszczy się na zero procent wytrzymałości, będzie jednak zadawać dwadzieścia siedem punktów obrażeń lub trzynaście i pół punktów obrażeń jako stara Wanda, dlatego warto napełnić ją paliwkiem. Jak już wspomniałem, młoda wersja Wandy to ta, która ma od dwudziestu do trzydziestu pięciu lat. W tym wieku może bije najmniej obrażeń, ale może teleportować się o większe dystanse za pomocą zegara cofającego czas. Dodatkowo będzie craftować przedmioty szybciej od swoich starszych wersji. Jeśli grubsza i krótsza wskazówka na jej zegarze przekroczy czarną kreseczkę po prawej stronie tarczy zegara, Wanda zmieni się w starszą wersję siebie. W wieku od trzydziestu sześciu do sześćdziesięciu czterech lat Wanda craftuje przedmioty wolniej, a jej zasięg cofania się zegarem jest zmniejszony o jedną trzecią. Używanie różdżek będzie zabierało jej tylko połowę standardowego kosztu Sanity, a noszenie Dark Sworda czy cienistej zbroi będzie obniżać jej Sanity trzykrotnie wolniej. Przekroczenie przez krótszą wskazówkę czarnej kreseczki po lewej części tarczy zegara sprawi, iż Wanda zmieni się w najstarszą ze swoich wersji. W wieku od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu lat jej szybkość craftowania jest przytłaczająco mała, a odległość, na którą może teleportować się zegarem do cofania czasu, jest ponownie obniżona. Jest to raczej niewielka wada w porównaniu do obrażeń, jakie zadaje cienistymi broniami w tym wieku oraz tym, że po sześćdziesiątym piątym roku życia noszenie przez nią Dark Sworda czy cienistej zbroi nie obniża jej sanity, a korzystanie z różdżek czy innych magicznych przedmiotów będzie zabierało jej jedną czwartą standardowego sanity. Jeśli będzie korzystać z broni innych niż Dark Sword i Alarming Clock, będzie zadawać jedynie połowę obrażeń. Dodatkowo w formie staruszki mniej efektywnie korzysta z młotka. Korzystając z tych benefitów i zwiększonych obrażeń, musimy być jednak ostrożni, gdyż zetknięcie się krótszej wskazówki z pionową czarną kreską na tarczy zegara oznacza osiągnięcie wieku osiemdziesięciu lat i nieuniknioną śmierć. Wanda to postać, w której ryzykowne zarządzanie wiekiem może nam się bardzo opłacić, jeśli będziemy z głową korzystać z jej zegarów. Jeśli już pomyśleliście o używaniu zegarów czy broni Wandy przez inne postaci, to muszę was zmartwić. Inni survivaliści nie są w stanie wykorzystać tych przedmiotów, mogą jedynie przeskoczyć przez przejście, które otworzy im Wanda, lub jako duch zostać wskrzeszonym przez miłą Wandę i jej zegar. Wraz z pojawieniem się Wanda otrzymała trzy skiny, w tym Guest of Honor, Triumphant i Tinkersmith. Wandę możecie odblokować za sześć dolarów wraz z jej skinem Guest of Honor lub za dziesięć dolarów, gdzie otrzymacie wyżej wymienione skiny. Wandę możecie odblokować również za osiem dolarów w starter packu, w którym znajduje się poza nią kilka skinów, w tym nowy skin do plecaka i pochodni. Jeśli nie chcecie wydawać realnych pieniędzy, możecie odblokować Wandę za dwa tysiące siedemset z puli. W momencie, w którym oglądacie ten film, trwa nowa kampania Twitch Dropów, a w niej ster z kolekcji Nautical.
W opisie znajdziecie również link do punktów Klej. Jako iż Wanda jest najpewniej ostatnią nową postacią w Don't Starve Together, przynajmniej przez jakiś czas, jestem zadowolony z tego, jak fajnie została przemyślana przez twórców. Jej mechaniki naprawdę dają poczucie kontroli nad czasem i przestrzenią, a zarządzanie jej wiekiem, by odpowiednio dobrać perki do sytuacji, jest kosmiczne. Serdecznie zapraszam was do serii streamów, na których ogrywam Wandę i mam nadzieję, że dzięki temu poradnikowi i wy z zadowoleniem będziecie nią grać. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w przyszłości lub w przeszłości.